Trzecia jakość potencjału życia dotyczy ja relacyjnego, doświadczenia siebie i wchodzenia w relacje z innymi. I w tym dniu posługuję się zarówno ustawieniami systemowymi, również wprowadzam do tego ustawienia intencji, które mają charakter pracy z własną tożsamością. Zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku na uwagę szczególną zasługuje doświadczenie traumy, które powoduje odcięcie siebie od różnych naszych części, złości, gniewu, smutku, miłości, radości. I powrót do siebie odbywa się również przez te ustawienia. Również ciało tutaj kluczową rolę odgrywa, dlatego że to, co niewerbalne, a które jest ukształtowane do trzeciego roku życia, od poczęcia właściwie, wszystkie te ślady somatyczne również są informacją o tym, jakie tematy systemowe i tożsamościowe są do podjęcia przez daną osobę. Dziękuję. Jeśli są jakieś doświadczenia rodowe w przeszłości u dziadków, pradziadków, tam jest swoja energia swoista. Ale nie tylko sama energia, tylko ona powstaje w wyniku również relacji, jakie istnieją. I to, co jest interesujące, a bardzo ważne, to jest zrobienie miejsca dla każdego, kto kiedykolwiek w systemie istniał i był. To wniósł Bert Hellinger. I też to można zobaczyć czasami, że w momencie, kiedy się tworzy tak zwane miejsce w sercu dla tego wszystkiego, wtedy się uspokaja w naszych sercach również coś. I każdy rodzaj powtórzenia w naszym życiu jest tylko czasami wspomnieniem o tym, że to już kiedyś było. I dlatego, kiedy coś w swoim życiu zmieniasz, robisz dla jakiejś tam części miejsce, wydarzenia, to również w tobie się uspokaja, bo jesteśmy powiązani przez przynależność. I kolejny krok to jest wybór nowej jakości.
Praca odbywa się poprzez ustawienia intencji połączone z kontekstem systemu rodzinnego. Uczestnik łączy się ze swoją indywidualną częścią, zauważa przeszkody, jakie napotkał w przeszłości na poziomie nieświadomym, by na końcu dokonać wyboru samego siebie. Trauma, która wcześniej powodowała jego zatrzymanie, odchodzi w cień. Osobowość oparta na stresie się rozpuszcza, a w miejsce to wchodzi jakość osobowości opartej na intencji. Masz jakąś intencję?
Chciałabym się uwolnić z takiego poczucia winy, że wybieram jakby pracę zamiast rodziny. Czuję się, jakbym uciekała przed rodziną. Nie tylko dziećmi, ale ogólnie całą. I tam szukam, jakby w pracy czuję się bardzo bezpiecznie.
To poproś o pomoc.
Proszę Was o pomoc.
Okej. Kto jest gotowy pomóc? Siedzisz naprzeciwko mężczyzny.
Mhm.
Powiedz do niego: kocham swoją pracę.
Kocham swoją pracę.
Wiem.
Ja również kocham.
Ja również kocham.
Wypróbuj takie zdanie. Kochany dziadku, dużo mnie nauczyłeś.
Kochany dziadku, dużo mnie nauczyłeś.
Jak pracować.
Jak pracować.
Lubię pracę?
Kocham.
Tak.
Chyba był najbardziej pracowity człowiek w rodzinie.
Powiedz takie zdanie. I w tym jestem podobna do ciebie.
I w tym jestem podobna do ciebie.
I obawiam się, że kiedy zrezygnuję z nadmiernego zaangażowania w pracę,
I obawiam się, że jeśli zrezygnuję z nadmiernego zaangażowania pracą,
to cię stracę.
to cię stracę.
Prawdziwe?
Tak.
Okej.
Bardzo. Zawsze brakowało mu mamy. Wychowywała go macocha, którą bardzo źle wspominał.
Kochany dziadku, nie zastąpię ci twojej mamy.
Kochany dziadku, nie zastąpię ci twojej mamy.
Przykro mi.
Przykro mi.
Utraciłeś część rodziny
Utraciłeś część rodziny
i zacząłeś pracować.
i zacząłeś pracować.
I ja robię podobnie.
I ja robię podobnie.
Też dużo pracuję.
Też dużo pracuję.
I mam poczucie winy,
I mam poczucie winy,
bo zaniedbuję rodzinę.
bo zaniedbuję rodzinę.
A chciałabym mieć i to, i to.
A chciałabym mieć i to, i to.
Chociaż tego nie wypowiadam.
Chociaż tego nie wypowiadam.
I mieć rodzinę
I mieć rodzinę.
i pracę.
I pracę.
Bo pracę również kocham.
Bo pracę również kocham.
Tak jak ty.
Tak jak ty.
I ty mnie tego nauczyłeś.
I ty mnie tego nauczyłeś.
I za to ci głęboko dziękuję.
I za to ci głęboko dziękuję.
Ale swoje życie przeżyję po swojemu.
Ale swoje życie przeżyję po swojemu.
I teraz masz wybór. Możesz być tak jak mama, siedzieć, nie ruszyć się. A wiesz, to z czego chcesz się uwolnić? Również możesz być taka sama jak dziadek, który kochał pracę i to jest okej, ale była to forma ucieczki. A ty chcesz być w rodzinie i pracować. Wtedy dokonujesz wyboru, szanując ich, ale idąc tam, gdzie chcesz. Do swojego życia. Mogę cię poprosić? Stań naprzeciwko niej. To jest jej życie. To, co chciałeś. Rodzina. A ty decydujesz. Ja. Odetchnęłaś, co? A, możesz patrzeć na to jak na obrazek lub się zbliżyć.
Teraz jesteś u siebie. Popatrz na tamtych. Też wygląda w pewnym sensie jak rodzina. <laughs> I tutaj masz parę. Trochę to tak wygląda, wiesz, jak dziadek, babcia być może. Ale to, co jest istotniejsze, to są twoje decyzje. Kiedy jesteś utknięta w czymś, w jakiejś przestrzeni, to powtarzasz, nie wiedząc o tym. I nagle jest taki błysk, Boże, i dokładnie jestem taka sama. Ale mogę dokonać innego wyboru. Przecież ich dalej kochasz, dziadka, babci. Dużo znaczyli dla ciebie, zrobili mamę, tatę. Gdzieś w sercu podziękuj. Ze świadomością, że wybierasz taką drogę, którą ty uznasz. Ok? W tym miejscu skończymy. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Podziękuję.
Dzięki.
Intencjonalnie pozwól sobie na zostawienie tego wszystkiego, czego było w nadmiarze w tym miejscu, co nie twoje. Tak jakbyś pozwalał, pozwalała, żeby zostawić w tym miejscu. Drugi punkt. Podziękuj również za pomoc dla ciebie w sercu. I trzeci. Pozwól sobie wprowadzić tą dobrą jakość w swoją przestrzeń. Tą, którą potrzebowałaś i potrzebowałeś. I jeszcze w sercu możesz podziękować za ten dzień. Sobie i innym. A teraz popatrz na innych. Kiedy patrzysz, pozwól sobie tak, jakbyś okazywał szacunek dla nich.
I również możesz pomyśleć sobie, że to był kawał dobrej roboty. Jeśli tak to uznajesz. Ja na dzień dzisiejszy Wam dziękuję. Jutro zaczynamy o 9:00. Jutro mamy spokojniejszy dzień. Mam nadzieję, <laughs> bo każdy subiektywnie to przeżywa inaczej. Fakt jest taki, że jutro jesteśmy w stronę obecności się kierujemy. To oznacza, że jest subtelniej. Dla niektórych subtelność to wyzwanie, a dla niektórych to odpoczynek. <laughs> Więc jak to będzie u każdego, nie wiem. Zwykle to się dobrze koduje. A jak będzie, to sam jestem ciekawy waszej przygody. Dziękuję Wam i jutro o 9:00 zaczynamy.